Powiem wam tak, gramy w to ze trzy godziny, no troszkę mniej, bo z przerwami. No. I powiem wam, no wciągam się trochę, szczerze. Podoba mi się ta gra <laughs> całkiem. To jest obóz? No, to wygląda jak obóz. Okej, powiedzcie mi jedną rzecz, popatrzę na czat teraz. Czy to jest normalne, że ja nie wiem, kim oni są? Ja nie wiem, z kim ja walczę? Bo tak jakby fabuła jest wyjątkowo uboga, przynajmniej na początku, nie jest podawana jakoś... Yy... Jakby ja nie wiem, kim, ja nie wiem, czemu ja ich zabijam, czemu oni mnie na przykład biją. Ja nie rozumiem tego, co ja robię teraz. Tak? To jest normalne? No okej. Ale ja się dowiem tego, czy nie dowiem się tego? To są po prostu losowi przeciwnicy na mapie wstawieni. Dowiadujesz się tego z notatek, broni, dialogów. Broni? Opis itemów. Okej. Czekajcie. Znaczy, ja, ja tak się skapnąłem, że ja idę. Ja, ja nie wiem, co ja robię właściwie. Znaczy, no, eksploruję sobie ten świat. Rozumiem, że w tych lochach to te labradory, yy, dogi francuskie, to one tam były... No okej, to jest po prostu mob agresywny, który strzeże... Strzeże tam tych, tych, ale czemu tu są, bo to, to wygląda jak ludzki przeciwnik, tak? Ty ci tutaj. Oni wyglądają jak ludzcy przeciwnicy ci tutaj i czemu oni nie są inteligentni, nie mogę z nimi porozmawiać. Dojść do porozumienia na przykład nie mogę. Ja ich biję insta, jakby czemu są wrodzy, nie rozumiem tego. Nie rozumiem tej fabuły. E, żebym się tu zrespił w razie czego. Od razu może manę sobie odnowię. Chyba fabułę ruszyłem. Przychodząc tu, a nie chciałem ruszać fabuły. Ale wolno mówią, na trzy zero speedzie bym wolał.
Have you heard of
To jest jakaś ważna decyzja fabularna? W sensie jakoś inaczej się toczy gra? Nagle mogę, rozwi- <laughs> mogę rozwój postaci kliknąć. Jeszcze jedną rzecz chciałem się dowiedzieć. Czy ona się pojawia dlatego, że ja jestem przy tym konkretnym ognisku, czy tam punkcie łaski, wiadomo o co chodzi? Czy ona się pojawia dlatego, że aktywowałem jakąś ilość tych punktów łaski? To znaczy ja po prostu losowo poszedłem i trafiłem akurat na to, na to łaskę, którą miałem trafić, czy... Bo, znaczy losowo, no mnie gra kierowała, ścieżką szedłem, nie? Ale zdania na czacie nie są podzielone. Jest jednoznacznie, że konkretne. To jest ciekawe, bo gra tak jakby, jakby równie dobrze mogłem iść w przeciwnym kierunku, nie? To tutaj fabuła główna cię prowadzi, ale no mało prowadzi. Ona mnie, znaczy wiadomo, no tam było powiedziane, gdzie mam iść mniej więcej, ale... No i tam te ślady są, nie? Tej łaski właśnie. czternaście... A, okej, czyli levelując statystykę, leveluję też level. <laughs> A ja zacząłem w ogóle na niskim levelu, nie? Bo tam były postacie, które miały tam chyba dziesiąty, dziewiąty poziom, a ja mam poziom szósty tym swoim magiem, którego wybrałem. I tak jakby to znaczy, że ja jestem overall słabszy, czy to jest lepsze jakby, że mogę sobie sam rozdać potem. Może i to, i to. I wtedy też jak dam punkt w życie, to mam większe value tej flaszki, bo ona odnawia po prostu full, prawda? Ją, nie, czekajcie, flaszkę można było ulepszać, co oznacza, że ona nie odnawia full, ona odnawia wartość, bo inaczej ulepszenie jej nic by nie dawało. Tak mi się wydaje. Mm, więc ona nie może dawać, ona musi odnawiać wartość, bo jej się dało ulepszać. Ale i tak to zrobię. Tam ten punkt mi się wydaje tutaj. No to też by sobie zwiększył, bo to daje manę jakby. Po prostu, żeby resursów mieć więcej, nie? Mana i H P. Ona jest taką prawdziwą służącą, że mogę ją... A, a właśnie, a, ja, a jakbym grał żeńską postacią, to byłby mężczyzna służący, czy w tej grze jest patriarchat po prostu? No, powiem szczerze, że to pytanie jest trochę retoryczne, bo zakładam, że to jest postać fabularna, która zawsze jest kobietą po prostu. Tylko baba, tylko baba. Oj, nie dadzą mężczyźnie posłużyć, jaka szkoda.
To słuchajcie, to ja nie wiem, co teraz robię, ale sprogresowałem coś. A, i wierzchowiec, chwila. Mam wierzchowca. Yy, wierzchowiec jest itemem? Mój kursor nie rezonuje czasami, patrzcie, widzicie? Ruszam, o, patrzcie, pokażę wam, że gierka jest zbugowana i dla dzieci. Patrzcie, rzucam, patrzcie, widzicie kursor mój? Zobaczcie kursor. Najeżdżam na wyposażenie. O, widzicie? Najeżdżam, ale nie zaznacza. Muszę naprawdę mocarnie najechać, żeby zaznaczyło. To jest błąd gry. Ej, to jest szczerze niewygodne, bo to znaczy, że ja będę zmieniał flaszki w trakcie walki i jednocześnie mam tutaj jakieś inne gówna ym, zbindowane. Dokładnie ten sam jakby klawisz, prawda? Czyli... Eee, dobra, ja was nie słucham na razie. Eee, ja tutaj zeksploruję. A mam mapę? Nie mam mapy, to nie, ona mi nie dała mapy. A ja w ogóle byłem u handlarza tutaj, nie? To może, może handlarz ma mapę? Ja w sumie nie wiedziałem, czy handlarz ma mapę. Filary duże to mapa. One się respią, ale ja bym to szczyścił, żeby tu przeszukać ten teren po prostu. Bo to wygląda, jakby w tym obozie coś było. Tu jest jakiś filar duży. Tak, to jest mapa. I, i teraz się odblokowała mapa? Nie, to nie cała, to po prostu mapa w tej grze jest olbrzymia, kur... Ej, ja mam jeden problem. Bo ja go zabiję. Ale prześpię, żeby odnowić flaszki. To on się zrespi, co nie? Ej, dobra, jedna rzecz. Tak szczerze, panowie i nieliczne panie pewnie jakieś też są. Zwłaszcza dla seksownego głosu mojego. Czy ja, ja bym ich cały czas wybijał i cały czas y, przy ognisku się znajdował i cały czas wybijał i znowu i tak w kółko, to czy ja mogę wylewelować postać na maks jakiś pojebany level? To czy ta gra dopuszcza coś takiego? Czyli jak ja bym ich zabijał, to znaczy ja leveluję. Czy wtedy świat tej gry skaluje się z moim levelem, że ja i tak mam wyzwanie, czy ja jestem w stanie zoverlevelować bossa? Na przykład gra mnie wyśle na bossa, który jest dla mnie na trzy hity, bo ja zoverlevelowałem grę. No to ja nie wiem, gdzie jest ta wasza elitarność tej gry, tak szczerze. Mi się wydaje, że ta gra jest naprawdę dla dzieci i że Gothic jest trudniejszą grą niż ta gra. Bo, no kurde, możesz to... No w Gothicu też możesz zoverlevelować, to akurat tak się śmieję. Ale na czym polega trudność tej gry? Na razie nie, nie, nie widzę za bardzo. Zaraz mi ktoś powie tak, bo grasz magiem. Ach, chuj mnie to obchodzi. Jak nie mogę grać jakąś klasą postaci, bo inaczej gra jest łatwa, no to ja tak samo mogę powiedzieć, że ja, ja zagram w Gothica i gra będzie trudna, tylko muszę grać stopami, nie używać zwojów, nie levelować. Też sobie mogę wymyślić, co mam nie robić, żeby gra była trudna, nie? To jest bzdura wtedy. Bossy fabularne w chuj trudne, ale nie mogę ich zlevelować, żeby być silnym na nich? Nie no, bo jeżeli gierka jest tak naprawdę prosta, tylko gracze tej gry są tacy, że se grają najtrudniejszym możliwym sposobem i nie możesz grać magiem, nie możesz grać summonami, nie możesz grać niczym, kurwa, nie możesz grać, bo inaczej jest za łatwo, no to gierka nie jest ciężka i elitarna, tylko po prostu community jest coś, coś dziwnego z nim. Znaczy dziwnego, no. Ja w sumie szanuję, że ktoś sobie wyzwanie robi, to jest fajne, nie? Ale no to równie dobrze ja mogę powiedzieć, że jak piętnaście ograniczeń sobie narzucisz, że nie możesz tego, tego, tamtego robić, to każda gra jest trudna. Nagle. No bo ja nie chcę ich wszystkich bić, bo ja, ja mi nie starczy flaszek, żeby ich bić. Ja bym się tu rozejrzał, tak. Też, że, też w ogóle oni nie podnoszą alarmu. Jakby nie jest tak, że on woła kolegów. Przecież to jest ludzki przeciwnik, to jest człowiek jakby, albo humanoid jakiś. Czemu on nie podnosi alarmu, że wszyscy do mnie biegną? O co tutaj chodzi? O, mogę otworzyć?
Korbacz. Eee! Ale serio, pojebane to jest, że on nie podnosi alarmu. To nie jest strażnik miejski, ale on ma inteligencję, czy nie ma? Jakby czemu? Oni są jak ludzie, nie? To, to są ludzie albo ludzko podobne istoty. I, i dlaczego oni... Według mnie to trochę bez sensu. No dobra, i to, to podniosłem, tak? Korbacz. No i teraz pytanie, czy to jest lepsze. Znaczy ja tego nie mogę założyć, tak? Bo nie mam siły, nie mam zręczności. Podświetla mi się na czerwono. Ciosów zadanych tą bronią nie można parować. No wydaje się fajna ta broń nawet. Szczerze, ja bym podlevelował z dwa levele na nich. Jakby tam jeden jest taki tanky, że jak ja zużywam trzy paski many, żeby go ubić. A, nie mogę wejść. <laughs> O, patrzcie, gra roku. Widzicie? Normalnie by mi się postać zmieściła, ale nie, niewidzialna ściana jest. A ten dźwięk ich nie triggeruje, jak ja to rozwalam? Jakby nie jest tak, że ten dźwięk ich triggeruje? Nie, te postacie są tu głupie po prostu. Rozjebać skrzynki mogę. O, poczekaj. Tu? Eee, racja! Dobra, jednak gra roku. Ale tu nic nie ma. Jeszcze będę miał okazję, żeby się podroczyć. To akurat nie była prawda. No i co? I rozwaliłem normalnie i chłop się nie ruszy? Tamten? No to jest gra roku, no. Jakoś jak się otwiera zamki w Gothicu, dźwięk zamka i się postacie budzą i normalnie cię z-, od złodzieja wyzywają. A tutaj postacie nie potrafią na hałas zareagować. No ciekawa sprawa. W dwa tysiące dwudziestym drugim wyszła gierka, a gorsza od dwa tysiące drugiego Gothica. Ja nie wiem, co on tu zrobić. Ja bym poszedł tam, tam coś jest w tym obozie jeszcze. Pra- Jestem pewny, że tam coś jest. Ale ja ich nie wybiję wszystkich. Ej, tu jest dziura jakaś, okej. Chyba znowu muszę go zaznaczyć. A to co, on nie widzi mnie, bo mu psa zabiłem, mu imię nie widział? To co jest? O co chodzi z tym? Widzieliście to? Zabiłem mu psa i on na mnie nie szarżuje. Tylko się zastanawia, gdzie on jest? Może pod tym kapturem się schował. A dobra, ja czaję, czemu on mnie nie widzi, bo ja sobie łatwą postać stworzyłem. Czajcie to? Dobra, jednak to jest gra roku. Nie mogę go tak... Kurde, striggerował się ten drugi. I ja go mam na trzy paski many. Od niego spieprzam tego chłopa. A nie mogę zone-shotować tego chłopa w zbroi? O tego, co mnie goni? Nie mogę go zone-shotować? Też tak od tylca właśnie? No zdeagrował się czy co? Moim zdaniem N P C-ty w tej grze są gówno jakieś. Da się tak ogrywać tę gierkę. Oni normalnie się jak w Gothicu zachowują. Gonią cię, przestają. Tutaj jednego, no nawet gorzej. Mogę go tak od tylca teraz podejść na przykład? Patrzcie. On se tam jest zagrowany, jakby na przód patrzy. Mogę teraz podejść od tyłu i go zabić na hita? Patrzcie, on teraz będzie szedł ścieżką, nie? Jak ja go mogę zabić na hita, to nie wiem. To znaczy jednak mogę cały ten obóz zczyścić bez problemu. No nie mogę go na hita chyba. Na hita nie. Nie mam już flaszek.
A jak ja odbiegnę, jemu się zrespi H P? Czy będę mógł go znowu ukłuć w plecy? Sprawdzimy zaraz. No niech się zdeagruje. I co, ja normalnie w krzakach się chowam, jak w Scooby-Doo i mnie nie widać teraz? Nie widzi mnie? Normalnie mnie nie widzi. Nie wiem, no naprawdę. Ja uważam, że to jest gra roku. Że N P C-ty są gorsze niż w Gothicu inteligencją. Jeszcze dobić. Ale to ja chciałem do tych ruin zejść tam na dole. Czy ruin, tam jakaś piwnica była. Ale nie, szczerze nie uważam, żeby bicie moba, jakby czas bicia moba był wyznacznikiem trudności. Mając osełkę, możesz używać popiołów wojny, aby burzowe stąpnięcie. I to jest y, enchant na broń? To wygląda jak enchant na broń ogólnie. O, pieseł jeszcze jest. No dobra, tylko teraz czy jeszcze coś jest tutaj wśród tych y, typów? Czemu nie zlutowałem mini-bossa? Nie wiem jakiego mini-bossa. Tego, co go długo biłem? A nie wiem. A nie zlutowałem? Wiara mi niepotrzebna, jak gram pod ten rodzaj magii, ale ja nie wiem, pod jaki ja rodzaj magii gram. Ja używam spelli z początku gry po prostu. Nie no, ja planuję grać pod to, co mi się będzie podobać. Tak szczerze, nie wiem, pod co będę grał. Chcę grać pod magię, bo lubię magów w grach, ale pod jaki rodzaj magii, to ja nawet nie wiem, jakie są rodzaje magii. Ja na razie używam spelli z początku gry, to... Wielki miecz. Okej, to wygląda jak też nie dla mnie, ale fajnie, że zebrałem coś. Uuu, ale poza tym jest utrzymany w znośnie swoje, choć żołnierze już dawno postradali zmysły, czyli oni są szaleni, tak? Dlatego nie mogę się z nimi dogadać. Czyli jest jakieś lore w tej grze, takie właśnie na przedmiotach. Że ci ludzie, jakby ja się z miecza dowiaduję, że ci tutaj rycerze są, postradali zmysły, tak? Fajne! To nawet jest fajne, że jest jakaś fabuła, ale nie jest taka oczywisty sposób podana graczowi. Nawet mi się to podoba. No bo gierka bardzo mało mi mówi. Ja na przykład nie kumałem, czemu ja z nimi walczę, tymi typami. Mimo że to nie są potwory, które atakują insta, tylko to są, no, wyglądają jak ludzie. Dobra, słuchajcie, ja bym jeszcze podszedł, bo... A te zwłoki zostały tego ziomka, co z nim się biłem tam wcześniej, tego mini-bossa? Chwila, ja mam po prostu flaszki odnowione, tak? Co się po dupie skrobie? A, bo mam wyjęte... Ej, dobra, ta gra jest jednak mądrzejsza niż myślałem. Jak odsłonił się tarczą, to dostawał więcej damage'a. No ma to sens. Inteligencji tych mobów. Ja myślałem, że ta gra nie ma sensu. Widzicie? Więcej dostaje w pewnym momencie. Dlaczego? Bo tarczę nie zasłonił. Na przykład patrzcie, wykonaj hita. Odsłonił się i patrzcie. A nie, zasłonił się znowu. Ale jest taki moment, gdzie odsłania się.
Jest taki moment, gdzie się odsłania. I rzeczywiście bije mu więcej. No akurat nic z niego nie wypadło chyba. Dobra, i mogę zlevelować? Mogę zlevelować. Oj, powolutku levelujemy. Ale tak, tak właściwie jakbym chciał... Tu mnie prowadzi łaska, tak? Patrzcie, tutaj jakby w tę stronę jest ten światełko, nie? Że tam mam iść jakby. Co tu jest? Ruiny smoczego... O, tam pamiętam, że ktoś ostrzegał mnie jakiś N P C przed smokiem. Bo ja tam przez chwilę pobiegłem. To jest tu, gdzie byłem, zrobiłem tego, tego. Z tego banalnego bossa. Ej, kurde, ta mapa jest tak zrobiona, że właściwie jak nie idę do dołu i nie idę tutaj po tych bagnach jakby to, jak ja pobiegnę do góry, to ja rzeczywiście muszę przez ten lasek, co przebiegłem, przebiec i muszę tu dotrzeć i tak jakby... Jakbym pobiegł w prawo czy w lewo, to bym raczej mało osiągnął, nie? Bo tutaj jest jakby woda, tu są góry. To w sumie gra jest tak zaprojektowana, że faktycznie tutaj musiałem trafić, tak jakby gdybym nie poszedł do dołu, to... No nie wiem, no mogę sobie biegać w kółko, ale w końcu tu dotrę tu.